Witajcie, drodzy widzowie. Jeżeli teraz mnie widzicie, to oznacza tylko jedno, że w poprzednim filmie nie złapałem żadnego gnoma i idę zainstalować pułapkę w tym hotspocie, w którym złapałem najwięcej zwierzyny. Od razu w poprzednim filmie po założeniu fotopułapki wiedziałem, że zrobiłem błąd. Mianowicie chodzi o to, że po pierwsze za wysoko ją ustawiłem, żaden gnom by się nie nagrał. Po drugie, samo ustawienie fotopułapki na kamerach, gdzie byłem zaskoczony, dlaczego przychodzą mi zdjęcia, bo ustawiłem tryb, żeby było tylko kamera, żeby nie robiło zdjęcia. Mimo to dostaję na komórkę SMS-y od fotopułapki. Właśnie na opcji kamera przychodzą zdjęcia. Teraz mam ustawioną <laughs> opcję wideo, więc bez zdjęć, żeby od razu po prostu robiło film. Przyszedłem z kartą. Z kartą diabła. Nie wiem, czy widać. Czy złapała zoom. I z SB7, tylko z SB7 dałem trochę ciała. Tutaj będzie teraz odbijała się ta fotopułapka. Może zmienię kadr, już mamy fotopułapkę, bo światło fotopułapki będzie cały czas waliło nam po oczach. To czekajcie, zmienię pozycję.
Pozwólcie, że zmienię latarkę. Mam drugą. O, zaraz zobaczycie, jaka potężna. Mam o wiele większy zakres patrzenia. Więc chyba raczej ta, bo zaraz zobaczycie drugą do porównania. To też ma duże światło, ale bardziej jest rozproszone. Jednak wolałbym zostać przy tym kółku. Tutaj praktycznie mamy dzień. Włączę noktowizję. Dobra, czyli bierzemy tego monstera. Idę przed siebie, włączę latarkę, żeby widzieć coś, cokolwiek trochę. Okej, tak jest trochę ciemniej. Tak w ogóle to mamy godzinę, więc dobra pora, żeby nagrywać. Specjalnie taka pora, żeby po prostu nie nagrywać, jak łażą ludzie. Mam nadzieję, że nagram, jak łażą duchy. Dobrze, że w nightvision widać oczy drapieżników, to będę wiedział, czy coś się na mnie czai, bo jest ciemno. Jeszcze świecę sobie odbiciem z kamery. No niesamowicie. Może trochę wypłoszymy te dziki i inne zwierzę. A nie, to od razu gnomy będą wypłoszone. Powinienem tutaj iść bez żadnej latarki. Z noktowizją po prostu w oczach. Tutaj jak zaryły wszystko. Bardzo pięknie.
Droga ku niczemu. O! Tutaj mamy właśnie zejście. Kulturalnie, schodkami. Bo wiecie, po co komu noktowizja, jak sobie można iść i odpalić latarkę. O tak, to jest to. Nie widzę na razie nic niepokojącego na noktowizji, ale co chciałem powiedzieć. Przeskoczę z Sonego na właśnie Armora, żebyście zobaczyli, jaki to jest klimacik. Armor będzie odpalony razem z IR-em, więc chwila, tylko muszę znaleźć gdzieś miejsce, żeby położyć wygodnie. Najgorzej, że mam właśnie dwie ręce zajęte. Jakby teraz był jakiś atak, to bym nie zdążył wyjąć gazu pieprzowego. No dobra. Mniej gadania, a więcej... Okej. Tu droga jest, idziemy dalej. Zmieniam się na Armora. Jak widzicie, tu siedzę w kompletnej ciemności, nagrywam dźwięk dyktafonem. Teraz przejdę przed aparat. O. Widzicie, aparat stoi tutaj. Nie wiem, czy mnie widać. Nagrywam. No właśnie. Okej. Siedzi, mam nadzieję. Siedzi, mam nadzieję, że nie wyłączyłem, ale bez latarki, jak widzieliście, to tutaj się nie obejdzie. Mimo iż mam dobry obraz, staram się iść jakiś czas. To jest po prostu ciężkie. Czekajcie, bo coś, jakaś blokada mi się włączyła w tym Ulefone, ale możemy zrobić... O, już mam ułożenie sprzętu. A tak wygląda z latarką. Kurwa, widzę do komplet... Widzę wszystko. O. Tylko że wiecie, teraz ja mam ustawione, sami widzieliście w poprzedniej części, jak ja mam ustawioną tą kamerę, że ja nie widzę po prostu, co jest na ekranie. To jest trochę słabe.
I słabe, że idę cały czas z latarką. Ale no bym się po prostu... <laughs> bym padł. Tylko że pamiętam, że tu było dużo dzików. Nie, chyba dwa dziki. Więcej saren niż dzików i jeden lis. Zobaczymy, co będzie teraz. Zrobię obrót, bo już zbliżam się do tego. Tam jest właśnie ten hotspot, zaraz zobaczycie. O! Nawet z latarką się... O tam. Tam zamontujemy fotopułapkę. To może wstanę tam. Które to tu było drzewo? Ach. Chyba tutaj butelka. O, a jak? Ta butelka pamiętna. Co miałem wystraszyć, już wystraszyłem. I że nie ma matki z młodymi. Oby. Bo tak tutaj nic mnie innego nie. Straszne. I to było które drzewo? Czekajcie. O co chodzi? Jak złapię ostrość, jest miód malina. Tylko że ja po prostu za szybko ruszam tym. O, tak to widać. Tutaj małe, tam z tyłu świeci się dużo, a tu ja w ciemnościach kompletnych. Kompletne ciemności. Okej, to teraz montaż fotopułapki. Pewnie zastanawiacie się teraz, po co włączyłem te wszystkie noktowizje, skoro i tak użyję latarki. No a to dlatego, żeby widzieć. I to już mnie denerwuje, bo wszystko mi ze łba spada. Wszystko mi się naciąga, wszystko jest po prostu... Już naprawdę. Chyba sam na sobie użyję tego gazu pieprzowego. Dopiero teraz do mnie doszło, że popełniłem wielki błąd. Wziąłem z sobą kłódkę, ale nie wziąłem klucza. Kłódka się zamknęła, no i cześć.
Ale żeby nie było tylko tak jakoś łowiecko ostatnio się zrobiło na moim kanale. Tak teraz. Ja nie mam tutaj małpki, to jest gaz pieprzowy cały czas. Zaraz użyję naprawdę na swojej mordzie, bo już mam dosyć, do tego trzeba mieć cierpliwość. Tutaj mam właśnie, chciałem, przyszedłem z kartą. Z kartą diabła. Nie wiem, czy widać. Czy złapała zoom. I z SB7, tylko z SB7 dałem trochę ciała. Tutaj będzie teraz odbijała się ta fotopułapka. Może zmienię kadr, już mamy fotopułapkę, bo światło fotopułapki będzie cały czas waliło nam po oczach. To czekajcie, zmienię pozycję. Dobra, to będzie od razu wypad. Z tym, że sprawdzę na SB7, tylko też moja wina, bo nie wziąłem. Nie wziąłem z sobą, ale tu dziwnie się tak stoi w środku lasu. Może być jeden detektor, nie wiem, czy będzie widoczny. Ale mam telefon, tylko że telefon jest daleko. SB7, tylko nie wziąłem JBL-a głośnika i zobaczymy, jak to wyjdzie. Będę trzymał bardzo blisko dyktafonu. To jest jedyne dobre, że wziąłem dyktafon. Mam nadzieję, że tutaj łapią mnie obydwa kadry. Więc zaczynamy. Że jak nie dzika zwierzyna, to żeby przybiegł
Sam diabeł.
same... <laughs> Skoro jak już przeszedł dreszcz na samym gadaniu, to co dopiero jak się pojawił. Ktoś powie, po co łapiesz duchy, jak ty boisz się gadać? A ja mówię, no tak, takie hobby. Mamy radio. Halo, halo, czy są tu ze mną jakieś duchy? Jeżeli są tutaj ze mną jakieś duchy, demony, proszę skontaktować się ze mną poprzez to radio. Trzeci raz próbuję, bo miałem wyłączony dyktafon. Myślałem, że ktoś z latarką idzie, ale to nie, to tylko są już moje zwidy. Proszę, z swojego serca, z całej duszy swojej, diable. Tutaj, diable, z karty, którą mam. Przybądź do tego lasu. Pomóż mi znaleźć gnoma leśnego.
Bałem się tego, że będzie jak bunkier, ale znaczy bałem się, ale miałem nadzieję, że jak wyjdę na zewnątrz, to będzie o wiele lepiej niż w domu, gdy robię ouija. Diable, przybądź tutaj na moje żądanie. Wiem, że jestem małym człowiekiem, ale przybądź, ujawnij się na tych noktowizjach. Odezwijcie się duchy, dusze zmarłych. Na pewno tutaj są duże przywale. Na bank jest dużo dusz zmarłych. Pewnie chodzę już po trupach, dosłownie. Czy ktoś tu jest? Proszę o ujawnienie się, jeżeli nie na kamerze, to właśnie poprzez ten dyktafon albo przez radio. Macie tyle do wyboru. Termowizji tylko nie mam, bo akurat w tym samym czasie nagrywam noktowizję. Po prostu nie chcą ze mną gadać, nie mam smykałki co chwila, jednak ten dyktafon jest kijowym mikrofonem, bo co chwila z tego wyłączę, nawet nie wiem. Czekajcie, bo SB7 zgubię, a to... Panie, to jest droga rzecz. Chcecie? 600 zł, 600 zł, jak gdzieś znajdziecie taniej, to się cieszcie, że znaleźliście taniej. A więc tak, to jest noktowizja. A teraz, czekajcie, bo cały czas IR, a wyłączmy tego IR-a. Chciałem powiedzieć, że zacząłem bać się, że będą dziki, ale bardziej od dzików bałbym się jakiegoś dzikiego psa. Teraz może sprawdźmy parę ujęć tutaj bez nightvision. Patrzę na latarkę. O, właśnie dziewczyna napisała, czy wszystko ok. Martwię się, bo wiecie, chodzę, łapię duchy, ważne sprawy, gnomy i tak dalej. Dopiero teraz macie porównanie. Myślałem, że włączyłem tam, dopiero właśnie o to chodzi. Cały czas mówię o tym chodzeniu samemu, że bez operatora, bez... A, no tak, jak ja mogłem... Bo tam jest taka czerwona kropka, jej nie było, no... Wiecie, człowiek całe życie się uczy, jeszcze jak umrę będę się uczył, żartuję, jak umrę nie będę się uczył, bo pójdą kości w piach i wszystko i będzie koniec. No dobra, muszę rozbroić tego Sonego, więc trzymajcie się, było fajnie z tej noktowizji was widzieć, a teraz wracamy klimatycznym Sonym. Co, chodzić po lesie to raz, to fajnie, zajebiście, mi się podoba, ale żeby mieć jeszcze ludzi, którzy... Kurwa!
Tak miałem właśnie ustawiony sprzęcik. Bo nie pokazałem. Sceneria piękna. Nie wiem, jak mnie słychać, a tu będzie problem z tym, że będzie bardzo zły głos z tego telefonu. Okej, kończę. Nie wiem, czy nie zgubiłem latarki. O, fotopułapka, ok. Równo 4 rano. Dziękuję za oglądanie.